Witam ponownie, gramy w co chcemy. Kontynuujemy misję trzecią.
No one escapes.
Drugą, kurde. Ech, już, już bym chciał trzecią misję, no.
Our way is through. One path to freedom. Clear them out.
Nie, nie, drugą, drugą. Yy, na pewno drugą. Gdzie oni mają tego Scadstorma? Ktoś mi powie? Naprawdę chciałbym wiedzieć, gdzie jest ich Scadstorm. Dobra. Tych mogę już ruszyć, myślę. On sobie już to przejmie.
A warrior has fallen.
Dojdą? Którędy oni tam chcą wejść? Aha, nie wejdą. Dobra. Po prostu idźcie.
Excellent, General.
Building belongs to us now.
We have secured the sneak attack ability.
Aha, dobrze.
A warrior has fallen.
W takim razie trzeba teraz odbudować troszeczkę armię.
Our base is under attack!
A warrior has fallen.
Co jest do cholery? Dobra, idźcie tam. Przecież zniszczą mi to zaraz.
I don't care who they are. A warrior has fallen.
Dobra, może tutaj jednego żołnierzyka wrzucę.
A warrior has fallen.
Dobijająca jest ta misja. Zaczyna być naprawdę upierdliwa. Nie lubię upierdliwych misji. Dobra, dawać mi tu żołnierza jednego.
I will work.
A wy idziecie tędy w takim razie.
I will obey. A warrior has fallen.
Nagle nie mam kasy. What the fuck? A wiem dlaczego. Przecież mi zniszczyli wszystkie te. Poza jedną. Wszystkie szyby naftowe poniszczyli.
A warrior has fallen.
Naprawdę tu nic nie ma? Nie ma. Dobra. To jak ja mam się za przeproszeniem dostać tam?
I'm hungry.
Ktoś mi kurde powie.
Puncture the next thing that moves.
Nie fajnie.
I will do what I must.
Eee, dobra.
What can I say? I'm a taker.
Our work is complete.
Dobra. Aha, tłum nie może wejść.
I sense danger may be near.
Szkoda.
General, a Scud storm has been launched.
Jakoś mi się to nie podoba.
No one escapes. New spotting position.
Dobra, gdzie on jest?
I hear you.
Jest.
A warrior has fallen.
I will wait there.
Ale mnie rozpieprzyli tutaj. Huh.
General, our land is being attacked!
Nice. Cała baza poszła się. Słodko. Bardzo słodko. Nie da się tutaj wejść jakoś? Fajnie by było ogółem. No nie, oni tu nie wejdą.
Our base is in peril!
Szkoda. Tym bardziej, że ja nie mam zielonego pojęcia, gdzie jest Skacel.
Our work is complete.
Dobra. E jak mi wywalą jeszcze raz tego skada, to będzie po imprezie już.
I will work.
Mm, gdzie on jest? Tu jest.
Cannot we live in peace? It is not looking too good, is it?
Wbijaj tu. E
Do not hurt me.
dobra, czekaj, czekaj. O! Możemy fake budynki budować, fajnie. Ale to mi nic nie da. E, potrzebuję więcej armii. Mam miejsce jeszcze na dwie jednostki. Subcio!
Yes.
I'll puncture the next thing that moves.
Po prostu są awesome.
You change your mind often.
Chodź tu. trzysta osiemdziesiąt pięć, tak. Tu jest jeszcze trochę tłumu. To jest wszystko, co mamy tylko. Czyli są gdzieś tu. Na pewno. Tu jest coś w budowie. A mam zniszczyć główny sztab. Dobra. Tylko nadal nie wiem, gdzie jest Scadstorm.
Four on the floor.
Musi mi to wystarczyć w zupełności. Tu jest Scudstone. Dobra.
I am waiting.
Our Jarman camp has been seen by the enemy.
Who's This won't take long. Who's next?
A warrior has fallen.
This won't take long. Who's next? Not a challenge. Who's next? Business is business. Business is business.
A warrior has fallen.
I be sleeping. Not a challenge. This won't take long.
Dobra. Dawać ich szybciej. Niszczyć to.
I don't care who they are.
A warrior has fallen.
Who's next? I be sleeping.
I'll be sorting through your scraps. <laughs> It's never enough for me.
Nice.
It's never enough for me. Is it worth my time? Get to the goods.
Dobra.
Let's see what we find.
Niszczyć. Potrzebuję więcej jednostek.
Armor bolted in. It better be worth it.
Tylko jeden czołg.
Bolted down and ready. I'll take a piece of you.
Zniszczyć tego skada. Dawaj, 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 dawaj. Dobrze ci idzie. Szybciej, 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 szybciej.
General, a Scud storm has been launched.
I'll be sorting through your scraps.
No, zdążył
Just show me where they are.
A warrior has fallen.
spuścić. Tylko pytanie, czy... No tutaj tylko lekko dziabnął.
Our clan is strong. We take what we need. Yes, I know.
Mam zniszczyć tutaj wszystko.
It all works. It's never enough for me.
Dobra, wyższy poziom jest, to szybko idzie.
I'll be sorting through your scraps. Just show me where they are.
Przynajmniej.
Piece by piece. I'll take a piece of you.
Szybciej! Dobra, udało się.
Piece by piece.
Dobra, niech się teraz to naprawi. O, tu jest pałac, który mam zniszczyć.
Let's see what we find.
A warrior has fallen.
Kurde. Zniszczyli mi obydwa. Lipa. <laughs> Ja nie mam pieniędzy. What the fuck.
What do you want with me?
To jest chamstwo w tym momencie. Mam tych, tylko... Co ja se mam z nimi zrobić? Ktoś mi powie?
I will obey.
tysiąc pięćset. Aha, to, to mam zniszczone.
Cannot we live in peace?
No to kurde słodko wam powiem. Bo nie mam nawet co zrobić. Mogę bomby sprzedać. Ah, shit.
I'm hungry.
Dobra. Tu i tak mnie chyba nie będą napadać na razie. Więc mogę to posprzedawać. O, tu mam żołnierza.
We will not be oppressed.
Przejmij to. Tu mam budynek. Jeden.
I'm just a peasant.
Mam na skład.
This hammer is heavy.
Dobra.
I will obey.
Będziemy żyć. <laughs> Uda się. Oh fuck.
The building belongs to us now.
Jak się chamsko przedłużyła teraz ta misja. Z tego wszystkiego. To jest po prostu chore. Tego nie sprzedam, bo to potrzebuję. Oh fuck. Barak też potrzebuję.
A warrior has fallen.
Aha. Jeszcze tutaj jest ten gnojek. Super.
I will work.
Dawać mi. Tutaj.
Oh, okay, okay, I will work. I will do the best I can.
Buduj. Dobrze wiedzieć, że mają kanał. Czyli jedyne wejście jest tędy. Jakoś. Rozumiem? Tak. Tutaj jest wejście. I mam to zniszczyć, tak?
Our work is complete.
Zniszcz lub zajmij główny sztab. Tego tu nie postawię. Dobra.
Cannot we live in peace?
Zapieprzaj.
Yes.
Gdzie jest ten pojedynczy, co tu był? Jest.
My hands have splinters.
Zapieprzaj. Do roboty, pieprze, pieprzone nieroby. Wy. Tutaj. Zniszczyć to.
A warrior has fallen.
Dobra, pojedyncze jednostki mi zniszczy.
A warrior has fallen.
Boże, ten tłum jest zbugowany. Dobra, działa. Jest okej. Będziemy żyć. Jeszcze nie wiem jaki czy, ale będziemy.
I will work.
O, to jest chore. To tak totalnie.
Oh, okay, okay, I will work.
Dawaj, zbierać tam szybciej. Masakra po prostu. Szkoda, że nie można ich wsadzić gdzieś. Przejdę się tutaj. Zobaczę, może coś fajnego znajdę jeszcze. Coś, co mi pomoże, bo przecież
I'm hungry.
z tym skadem to dowalili tak, że szkoda gadać. Teraz będę na raty wbijał.
A warrior has fallen.
Super.
A warrior has fallen.
Pięknie, miny. Całe pole minowe. Dobra, trzeba się pozbyć tych min. A tak dużo tych...
A warrior has fallen.
Tak dużo miałem kasy, no.
A warrior has fallen.
Jest. Jeszcze coś gdzieś znajdę. To jest budynek do przejęcia, fajnie.
Coś jeszcze? Jest rafineria. Wow. Awesome. Mam nadzieję, że na nic się tu nie natknę. O. Jest ko- kolejne miejsce, gdzie można postawić wydobycie. Świetnie, po prostu
I will obey.
może coś jednak z tego wyjdzie.
I will work.
Dobra.
I will do what I must.
To tutaj tam wezmę, jak się już dokopię. Nie ma wokół piramid już nic. Nie, dobra. Miała być fajna, krótka misja, a z tego wszystkiego
Our work is complete.
wyszła kuresko długa. Not good. So not good. Dobra. Jeszcze gdyby te tłumy można było chociaż z-, zaimplementować w środek, to jeszcze byłoby z Bogiem sprawa, tak? A tak. Dobra, nie mam pałacu, czyli nie mogę tych budować. Subcio! Wszystko od zera, tak? Kozacko. No i ta misja potrwa dużo dłużej niż pierwotnie miała. Będzie trochę nudno. Spieprzyłem, spieprzyłem to, bo spokojnie mogłem się zmieścić w czasie, a y, nie ogarnąłem, co dokładnie trzeba zrobić, tak? Mogłem więcej sobie tych skanów wrzucić i Scadstorma na przykład z-, obić stąd, tak? Żaden to byłby problem. No, no, ale wystarczyło mieć odpowiednią ilość radarów do tego. Ale trudno, co się stało, to się nie odstanie. Nie będę przecież wyrzu-, wyrzucał materiału i zaczynał od początku, bo to, y, jest całkowicie bez sensu.
This hammer is heavy.
Nie mogę sobie na to pozwolić z braku czasu, tak? Mm, to nie jest coś, co, y, jest fajne.
Tutaj sobie zdobędę, będę miał problem z głowy, tak? Zająłem im sztab, który y, daje możliwość ataku z zaskoczenia, więc w tej chwili mi nic nie grozi.
Finished with the building.
A warrior has fallen.
Albo jednak. Skąd oni się tu wzięli?
We have captured the building.
Hmm.
Prepare to fight.
To nie było miłe. Dobra. Zrób ich kilku tutaj. I ty zrób kilku tutaj.
I will work. Oh, okay, okay, I will work. I will work. I will work.
Dobra. Obstaw tutaj Stingerem jednym.
I will do what I must. I will work. I will work. Yes, I do what I am told. I will work. I will work.
I ty postaw też Stingera tutaj w razie W. No masakra. Chociaż tutaj nikt nie atakuje, to nie wiem. Mam nadzieję, że...
Our work is complete.
Barak! Znaczy pałac.
What do you want with me?
Nawet nie miałem zielonego pojęcia, że on tu jest. Czekajcie, nie, nie atakujcie, stop.
Do not hurt me.
Widziałem, kurde, nie atakuj tego.
We will not be oppressed.
Dawać mi tu żołnierza.
I will obey.
Ready for war.
Będę miał zaraz pałac, tak? Bez zbędnych kosztów.
We have captured the building.
Yy, poproszę...
Cannot we live in peace?
Chodź tu. Yy, tutaj kanał.
Are there not better tools?
Będzie szybciej.
I guess I should help out.
Kurde. Buduj ten tunel.
I will do the best I can.
Tutaj. Yy, buntownicy i trzech roketerów. Mam nadzieję, że to właściwie powinno wystarczyć.
Ready for war.
Zobaczymy. Na razie tak budowałem, żeby był
Ready for war.
I'm just a peasant.
spokój. E, dobra, ty wydobywaj.
Okay, here I go.
Nie, nie, nie stawiaj tu Stingera. Raczej nic mi tu już nie grozi.
Our way is through. Ready for war. Nothing will stop us.
Przestań to atakować.
I am finished with the building.
Ready for war.
No uparty. Bije ten pałac, kretyn. Ja chciałem go przejąć.
Ready for war.
Oh my freaking god.
Prepare to fight. Ready for war.
A nie mogę tego przejąć. To nie, to zniszcz.
Attacking!
W takim razie.
It is a safe place to hide.
Znaczy ty wejdź do środka.
No cost is too great.
Wy też.
Let's fight.
Quick, run for shelter. Be on watch for the enemy. The tunnels will protect us.
Więcej nie wstawię na razie. Wystawić mi ich.
The higher order shall reign.
Be on watch for the enemy.
Tu są tylko jeszcze jednostki i ten. Dobra. Czyli tu wiem, co się dzieje.
We will not be oppressed.
No co się dzieje tutaj?
Nothing will stop us. Yes, I go.
Spróbuję w takim razie od drugiej strony wejść, tak? Chyba można tutaj okrążyć tą wyspę.
The way is clear.
Wysepkę.
Take us to glory. They will be killed.
A warrior has fallen.
Niszczą to. Fajnie by było. Oni tu żadnych budynków już nie mają przynajmniej. Dobra. Zniszczone. Dobra. Ym, nie mogę wybudować pałacu, ale mogę...
Yes.
Znaczy, nie mogłem przejąć pałacu, więc mogę wybudować.
This hammer is heavy.
Już sam nie wiem, co mówię! Z tego wszystkiego. Dobra. <clears throat> Będę potrzebował naprawdę mocne wsparcie.
Ready yourselves.
Tutaj. Ci żołnierze mi na niewiele się zdadzą. Tego to nie chcecie atakować, tak?
Our courage will be seen by all.
Super.
Freedom fighters!
Zniszczyć.
Hi-ya!
Może do jutra mu się to uda. Dobra, ci zbierają, ci zbierają. Ci też zbierają.
I'm hungry.
Przynajmniej tyle.
Właść.
Our way is through. Yes, I go.
Co on tu robi? A bo tu jest jeszcze baza. Patrz pan. Się zabunkrowali. A bez znaczenia większego.
The higher order shall reign. Yes, I go.
Bez większego znaczenia tutaj w tej chwili.
Prepare to fight.
Miałeś to zniszczyć. Z tego co pamiętam.
The higher order shall reign.
Our work is complete.
Dobra. Misiaczki. Tutaj.
Our way is through. They will be killed.
Niszcz. Bez żadnego ale zniszczyć. Dobra. Potrzebuję, skoro mam już pałac, kilku baci. To będzie chyba najbardziej optymalne.
Do not hurt me.
I wreszcie skończymy tą cholerną misję, którą nawet nie wiem ile czasu nagrywam.
A warrior has fallen.
Snajperzy.
Let's kick up some dirt.
Gdzie? Już? Po wszystkim? Dziękuję. Cieszę się niezmiernie. Dawać mi ich tutaj.
Let's kick up some dirt.
Pieprzeni snajperzy.
A warrior has fallen.
Gdzie? Niby. Warrior has fallen.
Let's kick up some dirt.
Ja wiem, że snajperzy mają niezły zasięg, ale bez przesady. Tu wiem, że są. Po dźwiękach można ich chociaż poznać, że tam są.
Let's kick up some dirt.
Dobra.
Roads? How boring. We will not be oppressed. I ride alone. Die! Let's kick up some dirt.
Zniszczyć. Oj, masakra.
I will make my own path.
Następny. Tyle zachodu.
Our courage will be seen by all.
Let's kick up some dirt. What is it?
O jeden pieprzony sztab. A, jest masakra, naprawdę. Hmm, ci mają nawet niezły zasięg. Nawet nie trzeba tam iść.
Let's kick up some dirt.
Dobrze wiedzieć.
The land must be preserved.
Prince Kassad is no more.
Dobra. Wreszcie.
The G L A are once again united against our enemies.
A. No dobra. Tutaj ostatecznie zakończę. To będzie krótki odcinek, ale niejako bonus do a, tamtego. W dwóch częściach. Małe komplikacje, ale udało się ostatecznie. To pokazuje, jak w tej grze po prostu jeden błąd może kosztować dużo, dużo czasu. E, bardzo głupi błąd, który popełniłem i to spro-, sprowadziło się do tego, że musiałem rozłożyć na dwie części. No nic, tutaj wam podziękuję i do usłyszenia w następnym Gramy w co chcemy. Command and Conquer Generals Zero Hour. Trzymajcie się, hej.